Siemaneczko wszystkim, z tej strony Nenorux. I oczywiście 10 łapek w górę wbili się pod poprzednim filmem, więc kolejny filmik nagram, kiedy będzie 15 łapek w górę, więc polecam o lajkowanie moich filmów, subskrypcji z dzwoneczkiem, no i zapraszam was do oglądania. Dzisiaj zgodnie z obietnicą nagrywam test mojej hulaśki, a oto ona. Krótko omówimy, co mamy tutaj. Tu mamy hamulec tylni, hamulec przedni. Tutaj mamy gaz, poziom naładowania akumulatora, świeci się na zielono, jak zgaśnie zielone, połowa baterii wam zostaje, a jeżeli zgaśnie żółto, macie przerąbane. Tutaj mamy światła i oczywiście klakson. No oczywiście tutaj wkładamy kluczyk, aktywujemy hulaszkę. Tutaj mamy tryb eco lub tryb sport, albo tamten tryb zwykły. Na trybie eco jesteście w stanie przejechać 25 km około, na zwykłym trybie 15, coś takiego. I teraz tak, światła. To jest to, no i proszę bardzo. No nie wiem, czy będzie widać, ale tutaj się świeci. I oczywiście z tyłu się świeci. No teraz to bardziej zaświeciło, dlatego gaz. Znaczy nie gaz, tylko hamulec wcisnąłem. No i jak zgaśnie, no to już zgasło. No i kolejna rzecz, czyli klakson. Czyli klakson. Mamy tutaj oczywiście siodełko, można je wyjąć. O, proszę bardzo. Możecie się przejechać ile chcecie. O, ale jest to niewygodne, ponieważ macie, no wiecie, macie tak blisko kierownicę i to tak trochę przeszkadza. Ale zamontujmy to siodełko, żeby wyglądać jak jakiś stary dziadek. Dobra. Oczywiście tutaj hulajnoga oczywiście ma podnóżek. Nie jest głośny, ale przydatny. I tutaj mamy kierunkowskazy, to są te takie... To jest to. Lewy kierunkowskaz. Prawy kierunkowskaz. No i oczywiście jak się włączy światła, oczywiście to też działają te hamulce, nie? Jak się włączy światła, to tu się powinno zapalić, o, dokładnie.
Czyli jest. I to jest wszystko w normie. Wspomniałem jeszcze dodać, że ta hulaczka się składa. Tutaj się składa, ale nie będę ją składał, ponieważ ją nie złożę i będę musiał wzywać sanepid. Maksymalna prędkość mojej hulajnogi to jest 40 km na godzinę. Całkiem szybko śmiga. No i myślę, że jest git. Oczywiście. No jednak jeżeli bateria się wyczerpuje, to wtedy prędkość się zmniejsza, no ale to chyba wiadomo. No i dziękuję wam za obejrzenie tego filmiku, mam nadzieję, że wam się spodobało. 15 łapek w górę i kolejny odcinek na kanale Nenorux. Siema!